Kaszel? A widziałaś kiedyś kaszlącą pszczołę? Poznaj Honikan Kaszel. Syrop na bazie miodu o podwójnym działaniu. Przynosi ulgę w kaszlu suchym, ułatwia odkrztuszanie w mokrym. Honikan Kaszel. Złoty środek na kaszel. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Pyszna zupa w trzy minuty, nawet szlachcic by się skusił, to zupa Amino. Na salonach i też w pracy zajadają się rodacy, co najbardziej cieszy brzuchy syte kluchy. A teraz wraca pyszna ogórkowa. Spróbuj tej i innych smaków zup Amino.
Kiedy ból odbiera wolność, Ibuprom Max Sprint uderza w ból ze swoją maksymalną szybkością. Płynna kapsułka wchłania się prawie trzy razy szybciej i uwalnia od bólu.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek dla bezpieczeństwa. Stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wybieram Ibuprom Max Sprint. Wybieram wolność.
Więcej siły przeciw bólowi? Sięgnij po duże opakowanie Max Sprint.
Okres jest częścią sportu i wcale nie musi eliminować cię z gry. Wypróbuj nowy Always Platinum i zyskaj do stu procent ochrony przed przeciekaniem. Szybsze wchłanianie, czystsza powłoczka i wyjątkowa miękkość. Teraz możesz się skupić na wygranej. To nowy okres. Always.
Po co sprzedawać na Vinted? No cóż. Wszyscy mamy sporo ubrań. Na Vinted zarobisz na ciuchach, których już nie potrzebujesz. Zrób zdjęcia, dodaj ogłoszenie i sprzedawaj bez żadnych opłat. Nie nosisz, więc sprzedaj. Pobierz Vinted.
Grypa. Nie chcę się męczyć. Biorę Gripex, który działa na wszystkie te objawy. Gripex działa. I ja działam. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Niedrożność zatok w przeziębieniu? Działam i biorę nowość. Gripex Hot Intense. Gripex Hot Intense udrożnia zatoki maksymalną dawką składnika. A ja mogę odetchnąć intensywnie. Nowość. Gripex Hot Intense. Działam.
Komisarz Tomczyk z policji. Mamy włamanie na pani konto firmowe. Można.
Co się stało?
Proszę przelać pieniądze na to konto albo podać mi swój login i hasło. To w sekundę sam to zrobię.
Sekunda i klikaj pan stąd.
Komisarz Pańczyk z policji. Przedsiębiorco, nie zgłaszając próby oszustwa, dajesz cyberprzestępcom drugą szansę. Zgłaszaj każdą próbę oszustwa w sieci do C E R T Polska. I M G ci w tym pomoże.
Ktoś dzwoni. No ja dzwonię. Widziałaś to?
Ja to jestem w totalnym szoku.
Czy wy to widzicie? Wow! A ty widziałeś? Nie widziałeś? Zobacz! Nowy sezon Gogglebox przed telewizorem. W poniedziałek o dwudziestej drugiej w T T V.
Let's take this underground. You want that other sound? I've got the best around. Nobody ties me down. Don't wanna mess with me. I'm dangerous, you see. Nobody disagrees. I bring the cavalry. I'm at the top, so far from head to toe. Let's swing from hot to low. So hot, so free, 'cause you got that.
W jakiej branży najlepszy sezon to martwy sezon? Oczywiście w branży funeralnej. Wiedzą o tym najlepiej rodzice Julii, którzy prowadzą w Tarnowie zakład pogrzebowy. Ta rodzina jak mało która wie, że nie warto zostawiać wszystkiego na ostatnią chwilę. Dlatego Julia już teraz przygotowuje się do przejęcia biznesu po rodzicach. Projektuje trumny, urny i oswaja z grobową atmosferą panującą w salonie. Lepiej być przygotowanym na najgorsze.
Tutaj pocałuję ten żel formujący do ust i nosa. Ja sobie operację plastyczną o jeden za trzy razy ty operuję. Dobra, to, to mam.
Dzień dobry, cześć.
Cześć, tatusiu.
Dziecko, do góry idziemy. Do góry idziemy. Chodź, szybciutko.
Ty się zostać? Ale to się stało, ja mam pracę.
Chodź, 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 nie ma czasu. Dawaj.
Cześć.
Pakujemy się do samochodu i wyjeżdżamy.
Gdzie?
Wszystko będziecie, zobaczycie. Na karawan tą trumnę z tymi cyckami szklanymi.
Ale po co ta trumna? Co, po co ty chcesz tą trumnę?
Zobaczycie.
Ja mam pracę, później mi powiesz, że mam zaległości.
Nie ma, nie ma czasu. No chodźcie, nie ma czasu.
Ale po co?
Zobaczycie wszystko na miejscu. Brać trumnę, jedziemy. Dziecko, chodź.
W tej rodzinie ostatnie słowo ma zawsze tata. A dziś sprawa wydaje się wyjątkowo poważna.
Co wy tu robicie?
O co tu chodzi?
Patrz, mamo, patrz. Wiesz co? To można było się domyślić, jak on chciał trumnę, żeby mógł spakować, wiesz?
Robimy próbę mojego pogrzebu.
Ja. Nie, nie, trumnę się, no co ty za głupoty gadasz w ogóle?
No, pierwszą. Pierwszą.
Jesteś egoistą, ja miałam pierwszą i ty jechać. Ej, ty jesteś zazdrosna o to, że ty pierwsza jedziesz karawanem, tak? Wy jesteście naprawdę stuknięci. Co ty się ubierasz naprawdę jak do trumny?
Dobra, Julia, dawaj komandorię.
Ty naprawdę zwariowałeś, nie zakładaj mu tego i co ty będziesz robił? Przestań. Cały Tarnów się będzie z nas śmiał, rozumiesz? Po co ty takie głupoty robisz? Wywołasz wilka z lasu.
Mama pragmatyczna, ojciec wariat. Ja pół wariat, pół pragmatyczna. To przecież ja jestem idealnym następcą w firmie. <laughs>
Ściągać karawan, zaprzęgać konie!
W życiu Moniki, bizneswoman z Częstochowy i właścicielki Lipiku, od jakiegoś czasu też obecna jest śmierć.